Jak tu?
Dobra, rzakob, nie? Patrz, co się dzieje teraz, człowieku, patrz, chodź no tu, chodź no tu, a widzisz, żebym ją miał?
Jak ty
Podjedź, patrz.
No co mi gadasz za głupoty?
Podjeżdżasz tutaj, nie? Naciskasz kwadrat i wybierasz. I my, moi drodzy, musimy dzisiaj przewieźć cztery deski.
O.
Nie wiem, czy to się zaliczy podwójnie, ale i tak nam się ta misja nie uda, także spoko. I czekaj, bo mi się wydaje, że przyczepa płaska ee, do dwóch jednostek ładunku, ciężka przyczepa niskopodwoziowa, burty. Mi się wydaje, że patrz, my mamy tutaj przyczepa płaska, nie? Ja ją mam, nie?
No.
Teraz se cofnę, czekaj, ja już se cofam i musi...
Suń się, suń się, bo nie mogę kupić. A, a w tobie będę.
Jak to się kręci wszystko, czekaj. Jak to się wszystko kręci, nie? Co się dzieje z tą naczepą, człowieku? Pa, jak ona się kręci, ty? Jak gówno w przeręblu, to jest niemożliwe, nie? Dobra, dawaj tu.
Dobra, czekaj, przez, prze... Musisz się jeszcze przesunąć.
Czekaj, bo muszę się załadować. Patrz, mamy tak. Jeden, deski, ładuj i dwa, ładuj.
No przesuń się!
No co się ma przesunąć?
Suń się, bo chcę kupić naczepę.
Już jadę, dawaj, wjeżdżaj tam i kupuj tą naczepę. A my, moi drodzy, patrzcie, jak my wyglądamy, nie?
Dobra, poczekaj.
To jest niemożliwe.
No jedź!
Tatar, człowieku, jedzie po błocie z deskami.
Dobra, kupiłem, jedziemy.
<laughs>
<laughs>
Co to jest? Jak tyś to kupił, ty? Ale, ale, nie za, ale wydaje mi się, że nie załadujesz na to tego drewna.
Nie wiem, ale jadę ten.
Czy załadujesz?
Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, co się, co się stanie.
Ja nie mogę, ty. Ty na serio żeś coś takiego kupił?
Dobra. Z- zarządzaj ładunkiem, czekaj.
No.
O!
Jak tyś to zrobił?
<laughs> Jedziemy!
Jak tyś to zrobił? Czekaj, nie, nie jedziemy!
Jakie dwie deski? Coś ty chciał zrobić?
Ja, ja chcę to sprzedać, jak to się sprzedaje? Ja chcę inną przyczepę, ty! Jak się ją odłącza?
Ale my nie dojedziemy z takim długim.
Funkcję. E, odłącz przyczepę.
Co się stało?
O...
Jak mogło się stać?
Nie wiem. No jedź, czemu ta gra nie działa? Jedź, ale to co ty, jak ty, jak ona się nazywała?
Super ciężka naczepa.
Ale, ale czemu super ciężka naczepa? Czemu ja takie nie miałem do wyboru? Czekaj, czekaj.
No bo masz jakieś auto głupie.
Cze- ja miałem, no, no kamaz, no o co ci chodzi? Patrz, i ja mam tutaj przyczepa płaska z rampami. A może ta naczepa platformowa? Mieści maksymalnie pięć jednostek ładunkowych, a to szeroka naczepa płaska. Ty, czemu ja nie mam takiej naczepy? A mam! Super ciężka przyczepa, ale ja potrzebuję siodło wysokie. Ty, to ja muszę się jechać jeszcze zmienić, czekaj. Jak ty wyglądasz?
Dobra, jedź, jedź.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ha, jakie, jaki wielki.
Ty jesteś nienormalny!
Jestem nie do pokonania tym autem.
My musimy tylko cztery zawieźć, a nie osiem. To po co mi taka naczepa?
No to będą mieli zapas.
No to ty im zawieziesz zapas, nie? Ja sobie tutaj wezmę, patrz, tu było coś do pięciu. O, ja sobie tą kupię i zobaczysz, co się staniesz, nie?
Wow.
Patrz. Ja mam taką, widziałeś?
Dobra, ale się stałeś. Ale się stałeś.
No, ale się stałeś, nie? Dobra, pa, ja teraz tu podjeżdżam, zarządzaj ładunkiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, niech będzie, że pięć wezmą. I teraz, moi drodzy, musimy wejść na mapę, bo my to musimy... Gdzie my to w ogóle zawieźć musimy? Ty, zaś tutaj trzeba jechać, nie? Wiesz o tym. I...
A tam gdzie wcześniej?
Ja, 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 tutaj przez ten most, tu i zamiast tu w lewo, a to będzie proste chyba. To tu.
Kawałek, kawałek.
Ojejku. Tu, tu, tu.
Mały kawałek tylko.
Także spoko, tu.
Tu i tutaj, ty. To przecież, o Jezu, to będzie mega proste, ty. Dawaj, jedziemy. Ale to ja muszę się obrócić.
No to jedziemy.
Ja się muszę obrócić. Ja, ja nie mogę tak jechać jak ty.
Dobra, ale ja, ja sobie jakoś nie, nie wyobrażam dojechać z tym, co mam na sobie.
Jak ty to wyglądasz, to jest niemożliwe. Czekaj, człowieku, aż musimy sobie zdjęcie zrobić. Normalnie selfiaka, co musimy walnąć, nie?
No to chodź, musimy zrobić.
Jedź tam, jedź, jedź, ja cię dogonię. A masz, a masz cztery W D załączone, czy nie?
Dobra, jadę. Nie.
Ty, może to będzie pierwsza misja, która uda nam się przejść. Co?
O czym ty gadasz? Ty spójrz na mnie P C jeszcze raz.
Co? Może, może uda nam się to przejść.
Patrz.
Po raz pierwszy.
Ja to naczepę będę musiał zostawić gdzieś, to pa, ty już leżysz zaraz, co?
<laughs> Jak ty wyglądasz? Co ty się staniesz, nie?
Jadymy.
A ja wiem, co ja ci zrobię.
Dobra, teraz z górki. Teraz z górki się staje, czekaj. To może być wyzwanie.
Ja nie mogę, taka nacz... Ty, ta twoja naczepa to tam aż w powietrzu wisi, nie?
Dobra.
A mi, a mi się w ogóle wydaje, że mi się już te pasy odpięły.
Dobra, dałem radę.
Ty jak, jak on tam jedzie, nie?
Stałem radę. Stałem. Stałem się.
Człowieku, przecież ty wiesz, jak ty wyglądasz? Ty wyglądasz, jakbyś był... Ja, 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 na pewno tak naczepa działa, nie?
Jak ja zasuwam.
Masakra, ty.
Jak ja zasuwam, gdzie ty jesteś?
Ty, ale wjedź tutaj! Tu spróbuj wjechać! Tu mieliśmy wjechać, spróbować, nie? Czy się nie staniesz?
Hmm, no spróbuj, spróbuj ty pierwszy.
Dobra, no to ja jadę, patrz. Dawaj, wjeżdżamy, wjeżdżamy, patrz to. Patrz, normalnie wjeżdżasz, nie? Patrz, patrz.
Pa, pa, dawaj, dawaj.
I normalnie co się staniesz, patrz.
I a naczepa jeszcze?
Widziałeś?
Czekaj.
Widziałeś? Patrz, i naczepa też wjeżdża, patrz.
No, pa, pa.
Patrz, co się dziejesz, nie?
No dobra, teraz ja muszę, teraz ja to muszę jakoś zrobić.
No i się zablokowałeś.
No, no i dobra, za, zablokowałem się, no dobra, dawaj, jedziemy.
Ja nie mogę, ty normalnie, normalnie wiszę w powietrzu, ty, no masakra, muszę ci powiedzieć.
Cofaj do mnie.
Czekaj, bo nie umiem. Ja nie umiem tutaj wycofać.
Musisz się naumieć.
Eee, ty no nie wycofię, ja wiszę w powietrzu. Dobra, jadę, jadę, odsuń się.
Patrz, pod moją naczepę, jak zwisa, co?
Od... <laughs> Odsuń się!
Dawaj, dawaj, chodź. Odsuwam, spokojnie.
Ja nie mogę, no przecież ta naczepa jest taka głupia. Dobra, Kamaz zjechał, dawaj teraz ty.
Do góry?
A co, nie wjeżdżasz tu?
Ja już, ja już, ja już nie cofnę tam pod górkę.
No to dobra, no to ja jadę, nie? Albo cof...
To chodź za mną.
Albo cofaj.
Cofać?
No.
Dobra, to cofam.
Ciekawe, co się stanie, nie? Teraz patrz.
Ej!
Patrz.
Ale nie wiesz mi w dup! No dzięki, no i dobra, to się, ale się stałeś.
Wow, ej, ale to się, ale to się tylko u mnie coś zepsuło. Bo mi pokazało minus piętnaście e, na tym, że coś z silnikiem mam nie tak, minus piętnaście.
No i dobrze. Czekaj, bo przed nami jest taki pierwszy zakręt, taki w miarę cięższy.
Ciekawe, czy ty się tam wyrobisz. Wziął osiem ładunków tego drewna.
Jadę!
Ja mam pięć, a ten osiem i jedzie, nie? Nie zmieścisz się, pa, nie zmieścisz się, pa!
Normalnie wjechałem, wjechałem, wjechałem. Jak nie zmieszczę?
Nie zmieścisz się.
Zmieszczę, jestem.
<laughs> Jakie to jest głupie, ty!
Wjechałem.
Jakim cudem tyś tutaj wjechał? Przecież to jest nierealne, ty.
Ja się boję, że się most pode mną zawali, jak z tym wjadę.
No, patrz, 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 spadniesz, pa!
Nie spadnę. Masz, gadasz głupoty.
Ja nie mogę, ale czemu ty jesteś szybszy niżeli ja?
No bo... Ej, co jest?
Oho, nie wiedzie.
Co jest? Co jest?
Nie wiedziesz. Nie wiedziesz. Ja też nie wjadę! Ała! Leżę!
Wy... Ale poszedł!
Ładunek mi spadł!
Ładunek wylecieć!
Halo! Mayday, mayday, ładunek mi spadł! Ej, bo ja się cały połamałem, nie?
Czekaj, bo ja muszę, ja muszę, ja muszę kawałek cofnąć, bo nie wjadę tutaj.
Ja, ja normalnie wpadłem człowieku w poślizg, nie? To jest niemożliwe.
Ja, ej, jak ty, ja, ale ty do góry zwisasz. Nie mogę na to patrzeć, what the fuck.
Ale to jest głupie, jak to się to...
Dobra, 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 dobra!
Ej, ty mnie widzisz, bo nie mam mnie na drodze na chwilę.
Nie wiem, bo ja nie umiem zamontować znowu tej wyciągarki, bo to jest tak zbugowane, nie?
Zniosło mnie z planszy. Ty, a wyciągniesz mnie też?
Ja nie umiem nic zrobić, bo to jest tak zbugowane, przecież przed chwilą to powiedziałem.
Wyciągnij mnie też!
Nie wytrzymam psychicznie z tobą, nie? Nie, no ja sobie nie wyjadę, nie?
<laughs> Holuj się, holuj się, bo...
Nie mam jak, bo nie widzę nic, co się dzieje, ty.
Holuj. Aha, należy odłączyć naczepę najpierw.
O jest. Gdzie ja się mam podpiąć? Ja tu nie, nie mam gdzie się... O, tu mogę. O, i teraz, pa. To wyłączasz i wciągasz, pa. Co się dzieje, człowieku?
Ja od spawna jadę, bo...
<laughs>
<laughs> Bo spadłem.
Ja się nie wyciągnę, mi się już drzewo zerwało nawet, ty czaisz to?
Chodź tutaj do mnie, jedziemy od nowa.
Ja nie mogę, nie. No dobra, no trzeba od nowa chyba, nie?
<clears throat>
Tak mi się wydaje.
No, a gdzie ta naczepa moja jest? O.
Yeah. Yeah. Dobra, ja chyba... Silnik zgasnie. Ja wracam na spawna, człowieku, bo ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. Mogę się naprawić też. Mogę się holować. Holuj. Nie można, należy odłączyć najpierw naczepę. I co są? Odłącz naczepę? E, holuj. <laughs> Co się stało z tą moją naczepą, nie?
Dobra, ja już załadowany jestem.
Akceptuj. A coś ty musiał nową tą kupić, nie?
Ta.
Ja nie mogę. Dobra, dawaj, jedziesz. Ja sobie, ja sobie też muszę kupić kolejną naczepę.
Jadę, jadę.
Najlepsze jest to, że ty miałeś taką dużą naczepę, że ty nawet nie musiałeś nic zrobić. Tyś po prostu stał w miejscu i od razu cię załadowali, ty. Czaisz to?
No.
Dobra, ja sobie wjadę tu.
Wjeżdżaj tutaj.
Eee, I którą ja miałem? Na pięć chyba, nie? Coś tam było. Dobra, tą biorę. Dobra, już się ładuję. Pięć. Normalnie pięć wziąłem.
Ale poszło. Aż stąd słyszałem. Dobra, jedziemy.
<laughs> Słyszałeś to?
Ta.
Nie zapomnij sobie cztery na cztery załączyć, nie?
Ja mam cały czas włączone chyba.
Ja też. Ja mam non-stop załączone. Blokada dyferencjału nie działa chyba, nie?
Ja, ja nic.
Nie działa.
Dobra, dobra, dobra.
Tylko na niskim biegu. Mi w ogóle w komentarzach pisali, że dyferencjał załącza się na pierwszym biegu, ale niestety ta gierka jest tak zbugowana, jak się gra na, na, na joypadzie, czy nawet na kierownicy, że ja nawet często mam problem z wyciągarką.
Kurde, zatrzymałem się i teraz nie wjadę, nie? Lewituję.
Czekaj, ja już ci pomagam, jedź, jedź tam.
Chwila, próbuję się wyszarpać.
Stary, co się tam dzieje z swoją naczepą, to ja nie wiem, nie?
Jest, jadę, jadę. Jadę dalej.
Ej, a może naciśnij jeden, to będziesz widział ładunek swój.
Dobra.
Czaisz to?
No wiem, wiem właśnie, ale ja na pierwszej osobowej jadę, bo mam taką naczepę dużą, że nie widzę nic, jak tam patrzę z trzeciej osoby.
Ja cisnę, ja cisnę cały czas przed siebie, jest tak ślisko. Dobra. Ciekawe, czy dojedziemy z tym drewnem. Oni potrzebują to drewno na opał, człowieku, zima idzie i nie mają jak się ogrzać nawet.
No trzeba, no tam będą stoły budowali, nie? Domy będą z drewna budowane, musimy to dowieść.
Ale wiesz, że tam te na nasze naczepy będą, przynajmniej moja będzie zawadzała chyba. Tak mi się wydaje.
A chcesz, chcesz zobaczyć, gdzie moja jest?
Nie. Nie, bo wpadłem w poślizg.
No to dobrze, bo jest tak, tak, tak nisko jest. O, two... Aha, co, co ty zrobiłeś tutaj?
<laughs> Mówiłem ci, mówiłem ci, że musisz jakoś przepchać, bo inaczej nie da rady.
No to nienormalny jakiś jesteś. No dobra, spróbuję. Aha, a tutaj jeszcze moja na dole jest, musisz to zobaczyć, nie?
No tak, jedź, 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 bo jadę za tobą!
Patrz na moją, jak tu wiedziesz po lewej, obok ciebie od razu.
Czekaj.
Jak to wziąć stąd?
Ja nie wiem.
O, dobra, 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 pcham, patrz, patrz, patrz!
Ty. Nie umiem wjechać.
Taranuję, patrz to, jest dobrze.
Co ty tam robisz?
Przepchałem, przepchałem. Zobacz, a ta po, po lewej na dole, zobacz tutaj.
A gdzie jest ta twoja naczepa? Eee...
Nie widzę. A jest, widzę, leży tam w rowie, ty.
Ciekawe, jest tam.
Ciekawe, jak to ją wyciągnie, nie? Ale ja się zastanawiam, dlaczego ja tutaj wjechać nie umiem. Czy ja mam ręczny zaciągnięty?
No nie gadaj, nie gadaj, nie.
Ja tutaj wjechać nie umiem.
No zaś się zablokowałem tutaj. Ja nie mogę, czekaj.
Mi się tutaj, człowieku, wszystko pali. Mi się normalnie opony z tyłu też palą.
Za... Zaś cofnę i spadnę. Chwila, bo muszę tu wjechać.
Jadę.
Popchnij mnie. A bo czekaj, ja wyciągarkę mam.
Jedź, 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 jedź! Jedź, jedź, jedź!
Czekaj, czekaj.
Jedź!
Jadę, no chwila.
Jedź! Jedź, bo ja spadnę, jedź!
Maciek!
No jedź!
Kurczę, no próbuję wyciągarkę zamontować.
Jedź! No i ciul, nie? I muszę teraz stanąć, człowieku, bo ten stoi, a ja tak cisnę i ja pod tą górkę nie wjadę.
O, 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 wjeżdżam, wjeżdżam.
Jedziesz.
Powoli wjeżdżam, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja nie mogę, jak tu wygląda, ty.
O, trochę poszło, trochę poszło.
<laughs> Ty ją masz za dużą.
Dobra, jadę, jadę, jadę chyba.
Jedź, jedź, ja też jadę.
Nie, jeszcze nie jadę.
Ja się normalnie...
Jeszcze się muszę...
Yy, yy,
O, pcha mnie, nie? Jadę? Czy nie?
no ja ciebie pcham.
O! Jest!
<laughs> Wepchałem cię, ty!
Udało się! Udało się! Dobra.
A to ty też miałeś taki... Patrz, co się dzieje z swoją naczepą, nie?
Coś blokuje tam z tyłu, ale to nic.
<laughs> Co ty tam, człowieku, robisz, nie?
Żadna przeszkoda, jedziemy! Zaraz na most wjeżdżam.
Ja nie wiem, co się dzieje tam z tyłu moją naczepą, ale wiem, że za chwilę...
Ja słyszę jakieś wy wybuchy, nie?
No bo to chyba moje wybuchy.
No słyszę tam z tyłu coś.
Mnie tutaj wszystko zarzuca, nie? Jak jadę na kierownicę, to człowieku, moja kierownica robi, robi lewo, prawo, lewo, prawo.
Momencik, bo to są przeszkody małe. Ja nie wiem, czy ja przejadę, chwila. Moja naczepa zahaczyła o kamień, ale żyję. Oj!
Zaraz cię popcham.
Żyję, żyję. Dobra, wiesz, że teraz zaczynamy błotniste tereny.
Ja, jakie kamory tu są? Ja o tych kamorach zapomniałem. Ale chyba przyjadę na spo...
Teraz wjeżdżamy na drugi poziom teraz, dawaj tu.
Kurczę. Jedź, jedź.
Jadę, jadę, jadę. Wyciągarkę zamontowałem.
Po co? Gdzie zamontowałeś?
Do drzewa. Zobacz jakiś który... Ej!
<laughs> Co się dzieje?
Popchała mnie, czekaj.
<laughs>
Chodź, jedziemy dalej, nie przejmuj się tym.
Co tu się dzieje, człowieku, nie?
Ale piękne widoki, nie? Zobacz, jaka rzeka płynie.
No fajne, fajne widoki, no bardzo mi się podoba. Przede wszystkim jest czysto, nie?
Dobra, ale czekaj, bo teraz błotniste tereny zaczynamy dopiero.
Tu, tu będzie ciężko, nie?
Tutaj się zaczyna, tutaj się zaczyna dopiero. O, tu jest miejsce, gdzie dostałem voice cracka i wywaliłem się w dziurze. Spokojnie.
<laughs> Voice cracka dostał w tym miejscu.
Dobra, tu jest ta dziura. Omijam ją szerokim łukiem.
Jedziesz. Jedziesz, jedziesz, normalnie jedziesz. Ale ty wiesz, że tam... Ale czemu ty tak ciśniesz?
Jadę, jadę.
No czemu ja tak nie umiem?
No musisz ten, jechać, nie? Trzymaj W na kierownicy.
O nie, gdzieś wpadłem chyba. Nie no, jadę, jadę. Jak on tam ciśnie z tym drewnem, nie, nie wytrzymam psychicznie, ty.
Ładnie wjechałem, dobra. <laughs> Patrz, jak ładnie, no i dobra. Aha, zaraz, o kurczę, tu jest to miejsce, gdzie musimy przez most przejechać, taki...
Przez jaki most?
No ten, nad wodą.
Tam przez tą wodę niby?
Ta, no. Jak ja to mam zrobić?
Ty, ale mi się wydaje, człowieku, nie? Montażysta pewnie teraz zrobi zbliżenie, że jak ja tak teraz kręcę tą kierą, nie? No to mi chyba piersi trochę skaczą, nie? <laughs> Jedziemy, dawaj. Ja się normalnie czuję jak prawdziwy truck driver, nie?
<laughs> Jadę przez ten mościk. Zawalił się!
Jak to się zawalił?
Pode mną.
Co?
Zawalił, nie wiedziesz, nie wiedziesz.
Ja, co ty gadasz?
Jest w wodzie. Musisz teraz przez wodę przejechać.
Co? A, gadasz głupoty, ej.
Czekaj, zbuduję ci nowy z tych desek.
Jak żeś zepsuł tam? To ja nie rozumiem, o co ci w ogóle chodzi, nie?
Czekaj, bo do wody zaraz wpadnę. Za duży towar. Dobra.
Yeah.
Przejechałem, przejechałem. Tu jest zakręt nasz.
O, o. Zaraz wpadę do wody. Z Dobra, zaraz, zaraz wpadę do wody, jest git.
Dawaj, dawaj. Kręć. Ej, tutaj w prawo, nie? Tak ostatnio.
Nie, nie, tam do góry, nie, nie tu!
Jak nie?
Tam w lewo jedziemy!
No za późno, dobra, już, już.
Jedź w lewo! My tutaj nie możemy teraz, przecież my byśmy tutaj nawet nie przejechali, ty.
Cisnę, cisnę.
My tutaj teraz z zaczepą, człowieku, musimy jechać, nie?
Dobra, jadę, jadę. Ale dobrze mi idzie, nawet, nawet nie jest tak źle.
No nie ma tragedii, no bo już wiemy, jakie się opony kupuje.
Mogło być gorzej.
I wiemy...
Czemu mi się wyciągarka zamontowała?
Znowu do mnie?
A mogę do ciebie?
Nie! A co tu jest?
Ja się chcę wyciągnąć.
Czekaj, bo, czekaj, bo ja tutaj mam jednego checkpointa, nie?
No.
I ciśniemy dalej. I tu już za chwilę chyba będziemy, ty. Ty, to będzie pierwsza misja, która nam się uda przejść.
Yy...
Czaisz to?
Ale pa... Ej, coś ty zrobił!
Co? Co?
Coś my musimy jechać jakąś inną trasą, to jest... Czekaj.
Nie, no jak? No tędy, normalnie tędy.
No mi pokazuje, że strzałka jest gdzieś indziej, na pewno?
Czekaj, ja zobaczę. M? Może się nie załadowałeś? Mapa? Tu jedziesz, dobrze, jest git. No i później tu. No i tu jest myl.
Dobra, to chodź. Ja, ja sobie nie zaznaczyłem.
Także na spokojnie, ciśniemy, nie?
Ale to jest ładnie. Ale mi się ta gra podoba, nie?
No mówiłeś, że jak montowałeś film, to ci się bardzo podobało, nie? Zresztą widać, że widzom również się ta gierka podoba, a wy, moi drodzy, wbijajcie również do Rzakoba.
Co mówiłeś?
I linka macie w opisie, nic nie mówiłem! Prawie walnąłem w drzewo przez ciebie. Link macie w opisie do Rzakoba. My tam nagrywamy śmieszne gierki. Czasami jakieś... Stary, co tu jest grane, nie? Jakieś horrorki chyba sobie tam nagrywa też, nie? Na multi. A kiedy nagrywamy Subnautica horror? O, o, co się z tobą stało? Bartek! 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 Kiedy nagrywamy?
Ty, awaria Discorda była, jesteś?
Jestem cały czas... Ja cię...
Dobra, co mówiłeś, bo...
Ja cię...
Awaria Discorda była, przetłumacz mi.
Ja ciebie wołałem Bartek, nie?
Dobra, co żeś stary gadał do mnie ciekawego, bo Discorda wywaliło.
Że... Kiedy Subnautica horror.
No jak ten gamon wbije, nie?
I mówiłem, żeby wbijali do ciebie, link jest w opisie, bo my sobie tam nagrywamy śmieszne gierki, nie? Ale ci powiem, że, że te opony, które ja teraz tutaj mam, to mi force feedback na tej kierownicy praktycznie w ogóle nie działa, nie?
No.
Te opony są super, ja normalnie się ślizgam, człowieku, ty. Ja w zero oporu, tylko jedyny opór jaki mam, no to przecież przez tą...
Ej, my musimy co...
E, przez, przez tą naczepę. Ale piękne widoki, patrz co tu się dzieje, człowieku, nie?
Nie musimy całą mapę naokoło przejechać.
Jak całą mapę, jak całą mapę dookoła?
Dajesz tam radę. No, no patrz, jakie my kółka walimy, my tu byliśmy do, na dole dopiero.
Gdzie?
Zobacz, no tutaj po prawej. A teraz taki slalom będziemy robili. Przez całą mapę, chodź.
No jadę cały czas, ja nie umiem wjechać tak jak ty, nie wiem, nie wiem co ty masz.
Jedziesz.
A ty nie jedziesz kamazem chyba, nie? Ty jedziesz czymś innym.
No nie wiem, czy ja jadę, nawet już nie pamiętam. Ojdź! Dobra, cisnę pod górkę, ledwo mi idzie.
Jakby co, to cię popchnę i mamy też wyciągarkę.
Chyba... Chyba mi deska wypadła na drogę.
<laughs> Bo już nauczyliśmy się... Nie no, serio?
Nie wiem, musisz zobaczyć.
Bo już, moi drodzy, nauczyliśmy się korzystać z wyciągarki w tej gierce, nie?
Tam. O, to jest plus. Jestem na wieży widokowej.
Jaki tu jest zakręt, ty!
Przyczepiam się do wieży widokowej. Czekaj, może ten...
Oh my god, oh my god. Jak tam moja naczepa wygląda?
Ej, czekaj, to już jest końcówka?
Co?
Czy to już jest koniec trasy naszej?
No chyba tak, mi się wydaje, że tak. Ale ładny widok, patrz, jeszcze teraz słońce zachodzi. Czaisz, jak tu jest ładnie?
Bo to strzałeczka jest blisko. No widzę, bardzo ładnie, no.
Patrz w ogóle, jaka ta mgła na dole jest, nie? A teraz tutaj wjeżdżamy na górę i już takiej mgły nie ma.
Patrz, tu jest koniec!
Serio?
Zablokowałem się na końcu.
Nie gadaj.
Zablokowałem się, ale używam wyciągarki, wyciągarka, czekaj.
Nie gadaj, że się zablokowałeś. Czekaj, już dojeżdżamy.
Muszę się stać jakoś.
Ty, pierwszy raz udało nam się przejść jakąś mapkę, czaisz to?
Patrz, jak mi tu naczepa zwisa tam.
Jakąś misję. Gdzie?
Widzę, jak jedziesz. Tutaj.
Czekaj, już się odwracam.
Patrz, jak ona jest pionowa.
<laughs> Co tutaj się stało z tobą?
Nie, pozioma. No zwisam, próbuję się przepchać jakoś.
Ja... No ale czemu? Co ci się stało? No bo ja już...
Ej, ja latam! Ja latam! Wszystko mi lata.
O, o. Rzakob, jest problem.
Jaki?
Eee...
Nie gadaj, nie gadaj, że to zrobiłeś. Używaj... Wjechałem, wjechałem, jestem.
Ja nie wjadę, ja nie przejdę tej gry.
Czy ja tam muszę podjechać ci pomóc?
Nie, ja się boję, że za chwileczkę mi się naczepa przewróci, bo tu jest strasznie giętko. Grząsko tu jest.
Jestem na końcu, fabryka tu jest.
Tu jest grząsko.
Chodź tu.
Tu jest za grząsko, rozumiesz to?
A mamy cztery deski? Czemu mamy tylko cztery deski dostarczyć, a nie szesnaście? Po co ja to ładowałem wszystko?
Ja nie strącę tego drzewa, nie?
Musisz to zrobić, zostaw ją.
Ja to zrobię, ja to zrobię. Ja to zrobię, ja to zrobię. Czekaj, cofam. Jestem i teraz tu wjadę. Patrz, wjadę, wjadę, wjadę.
Dawaj, ciśnij, ciśnij.
Nie wjadę!
No to zostaw to naczepę.
Nie!
Tak, ja mam drewno, ja mam osiem drew drewnów.
Jadę, jadę!
Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz.
Jadę. Jest! Prawie się przewróciłem, czaisz to?
Jest, udało się. No i gratulacje.
No i super, jedziesz tam. Nie spychaj mnie na dół. Nie spychaj mnie na dół.
Nie mam zamiaru, nie mam zamiaru na razie.
Ja, jak ci się tutaj światło zaświeca? Na L, nie? Jadę. Jadę. Jadę z deskami. A ty się tutaj zablokował. Jakim cudem ty się tutaj zablokował?
Okej. Ja tu muszę zjechać na skróty.
Ja się chyba też zablokowałem.
Na skróty! Na skróty, chwila!
Co się z tobą znowu tam dzieje? Ej, tutaj już trzeba dostarczyć, nie? Już jest koniec.
No ja na skróty próbuję dojechać jakoś, ale...
O, o. Ale fajna fabryka, nie?
Ej, nie jedź na skróty, jedź normalną trasą, nie rób tego błędu co ja.
Jadę, jadę normalnie.
Ja zwisam znowu, powiesiłem się.
Ty, bo ja tutaj normalnie aż spadam. Ja tak szybko jadę z tej górki tutaj. Ale to czekaj, czekaj, gdzie tutaj trzeba wjechać?
Siema. Nie wiem. Nie wiem, ale dam radę może. Pcham się, popchaj mnie.
Czekaj, pcham cię, popcham cię, patrz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jadę, jadę, jest! Mają towar. Ej, naczepa! Ej! Chwila.
<laughs> Ty, bo te deski mi już tutaj pomału spadają.
<laughs> Czekaj, czekaj, trzeba... Czekaj, czekaj, trzeba tu jakoś... Kurczę, co się dzieje? Chwila, nie. Prosto. A, bo ja wyciągarkę mam cały czas, dobra, to przez to.
No masz, masz, no i zaś się będziesz do mnie podpinał pewnie, nie?
Nie.
Z- weź tą wyciągarkę!
Nie, bo nie mogę. Dobra, pomóż mi!
Nie.
Pomóż!
Nie.
Ale ty jesteś.
Będę pierwszy, który dostarczy, nie?
Ale ty jesteś.
Czekaj.
Nie będziesz pierwszy. Pa, wyciągarkę ci montuję. Nie mogę w ciebie. No nie mogę w ciebie.
No i super. Odejdź, daj mi spokój, zarządzaj ładunkiem, patrz.
O, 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 o.
Cyk i pa, deski. No ale czekaj, puść mnie, bo muszę się rozładować.
No, daj mi też załadować.
Jest! Jaka muzyka!
Aha, aha, i co mam z tym zrobić? Co ja teraz mam z tym zrobić?
Nie wiem, ja się tu zatankuję. Normalnie, pa, ja się teraz tank tankuję. No odejdź stąd, co ty chcesz ode mnie?
A też się zatankuję.
A, no ale weź się rozładuj, człowieku, no co ty robisz?
No już nie mogę.
Czemu nie?
No bo żeś oddał wszystko, to dlaczego muszę zostawić tu?
A wiesz, jaka była fajna cutscenka?
Nie wiem.
Znaczy, była, była taka fajna muzyka, taka rockowa. Down, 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 down. Down, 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 down. Ty, pierwsza misja się udała, nie? Jakie my tutaj w ogóle jeszcze...
Ej, ta mapa jest tak wielka, że my musimy zagrać jeszcze jakąś inną misję tutaj.
No, no jest ogromna.
Tu jest gas station, coś tam, tu żeśmy sobie pojechali, ale wiesz, że myśmy jeszcze tego auta nie uratowali tutaj, nie?
Aha, no musimy je zrobić kiedyś.
No, musimy to kiedyś zrobić.
Ale my tu jesteśmy obok chyba, nie, nie jesteśmy obok, czekaj.
Nie, no coś, to to jest bardzo daleko, to jest po drugiej stronie gór. I poza tym...
A tutaj nie ma jakiejś misji do wzięcia.
Może, tu, no tutaj chyba coś będzie, tu na dole. Ale tu żadnej misji chyba nie ma, tu jest tylko gas station. A tu jest jakieś dune re- repair.
Nie być. Ale ty się pchasz, nie? Ale ty się pchasz.
Masakra to. Przecież ja nic nie robię, ja po prostu se mapę oglądam!
Ale ty się...